Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ra, pa, pa, pa.
Oszczędzaj dzięki Lidlowym cenom. W tę sobotę w Lidlu karkówka wieprzowa czterdzieści pięć procent taniej, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram przy zakupach za minimum sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kawa Lavazza dwieście pięćdziesiąt gramów, sześćdziesiąt procent taniej za drugi produkt, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. A pieczarki trzydzieści jeden procent taniej, cztery siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie pięćset gramów. Bo to tania sobota w Lidlu.